Dziś dzień jak co dzień, wtorek, kolejny dzień września. Jesteśmy w samym centrum Warszawy. Będzie głośno, będzie się działo, czy mniej więcej tak, jak dzieje się w wydarzeniach kulturalnych we wrześniu. Wiem, we wrześniu mamy mniej czasu na to, żeby wypoczywać i się relaksować, ale też nie przesadzajmy. Nie od razu się zabieramy wszyscy do pracy. Zapraszam na Kwadrans Kultury. Sporo się będzie działo. Ula Kaczyńska. Dzień dobry. To była jedna z najbardziej obleganych ekspozycji tegorocznej Nocy Muzeów. Teraz jednak czas Faraona i Lady Gagi powoli się kończy, a Muzeum Narodowe zaprasza na finisaż wystawy Wywyższeni. Z kamerą odwiedzimy także Galerię Schody, gdzie swoje prace prezentuje opętana emocjami Beata Gralewska.
To jest moja pierwsza wystawa. Obrazy malowałam przez wiele lat, jakby z samej potrzeby malowania. Zawód, jaki wykonywałam, to był grafik komputerowy i w tym jakby pracowałam przez wiele lat. A obrazy były taką moją pasją.
Ruszamy w miasto, żeby trochę się zrelaksować, żeby pozbierać informacje o tym, co wydarzy się w Warszawie jutro oraz co wydarzy się w weekend. O wszystkim sumiennie poinformujemy. Zapraszam jutro na Kwadrans Kultury. Do zobaczenia.